Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, taka lekcja nietypowa z kamerą w ręku i dzisiaj co nieco na temat słowa test. Chodzi o taki test, co dzieci piszą w szkołach na przykład. No i właśnie, powiedziałem przed chwilą po polsku, że dzieci piszą. U nas jest taka kolokacja, że test się pisze. Więc my, Polacy, jak tłumaczymy tego typu zdania na język angielski, jesteśmy skłonni dokonać kalki językowej, czyli zastosować dosłownego tłumaczenia, czyli write. Write a test. Czy tak można powiedzieć? Każde źródło, każdy słownik powie wam, że tak nie można, że nie można takiej kolokacji użyć. W języku angielskim się testu nie pisze. Więc co się robi? No, uruchamiamy na przykład słownik kolokacji, to jest słownik w gratisie, w internecie. Słownik Oxfordu to jest adres, wejdźcie sobie, ja już sobie tu właśnie wpisałem test, klikam, no i mamy, z jakimi czasownikami wiąże się test. Verb plus test. No i mamy trzy możliwości. Do, sit i take. Czyli test można robić, test można, uwaga, siedzieć, można dodać for, nie trzeba, i test można brać. W szkołach najczęściej podajemy take, ok? Na przykład tomorrow I'm taking a test, że jutro piszę test. Więc co z tym write a test? Tak jak powiedziałem, każdy wam to skreśli, każdy nauczyciel uzna wam to za błąd. I słuchajcie, ostatnio byłem w szoku. Oglądałem sobie tutaj filmik na kanale Bob the Canadian, ja go nieraz wam polecałem, to jest Kanadyjczyk, naprawdę super lekcje i robił lekcję na temat szkoły. No i powiedział właśnie o co nieco o teście i słuchajcie, użył kolokacji write a test. To jest 43 minuta 30 sekunda, może cofnę kawałeczek, żebyście to usłyszeli.
Best. So great, all levels of education, it would be good. Anyways, let's continue the lesson, folks. When you're in school, sometimes you have to write a test.
No i właśnie powiedział, sometimes you have to write a test. Całkiem niedawno o tym robiłem też lekcję, że e czasami czytają sobie a dla podkreślenia. No ale przede wszystkim zobaczcie, co powiedział. Write a test. No słuchajcie, dla mnie to jest coś niedopuszczalnego. Jak ja to usłyszałem, sam byłem w szoku. Zapytałem w komentarzu, ale niestety mi nie odpowiedział, dlaczego tak powiedział. Tu mój komentarz jest. Natomiast przypomniałem sobie, że jest jeszcze jeden Kanadyjczyk na YouTubie, którego też bardzo polecam. To jest Mad English TV. I tutaj pod jednym z filmikiem zapytałem o dokładnie to samo, że tak powiedział jeden Kanadyjczyk i co jest grane. No i Matt mi odpisał. Zobaczcie, co się dzieje.
Tutaj mamy ten komentarz. In Canada we say write a test. Czyli uwaga, w Kanadzie, w tej odmianie kanadyjskiej języka angielskiego mówią write a test. No ja, słuchajcie, jestem w szoku. Podpytałem jednego Brytyjczyka i Amerykanina, co na ten temat sądzą. No i powiedzieli to samo, co wszystkie możliwe słowniki, no że dla nich jest to niedopuszczalne, nienaturalne i sobie nie wyobrażają, żeby tak ktoś powiedział. Choć jeden mi powiedział, że chyba słyszał w South Africa, czyli że w RPA tak niby mówią, no ale jak widać, mówią też tak w Kanadzie. Niemniej jednak, absolutnie tego nie róbcie. Nigdy nie stosujcie takiej kolokacji write a test, bo tak jak powiedziałem, każdy wam to skreśli. No ale cóż, jak widać, angielski to jest naprawdę otchłań i czasami spotykamy coś, co by się nam wydawało, że po prostu jest to niemożliwe. Dzięki.